Dzisiejsza Ewangelia to jedno z tych czytań, które mogą zaskakiwać swoją głębią i aktualnością. Mimo że Jezus wypowiada te słowa 2000 lat temu, brzmią one, jakby mówił je dziś, do mnie, do ciebie, do nas wszystkich. Zaczyna się niezwykle ciepło, wręcz z ojcowską czułością. Nie bój się, mała trzódko, gdyż spodobało się Ojcu waszemu dać wam królestwo. To jedno zdanie wystarczyłoby na całe kazanie, bo ilu z nas żyje w lęku o przyszłość, o zdrowie, o dzieci, o pracę, o to, czy życie nasze ma sens. Jezus mówi: nie bój się, nie jesteś sam. Należysz do małej trzódki, którą prowadzi dobry pasterz. I ten pasterz właśnie chce dać ci królestwo. Nie jakiś tymczasowy, chwilowy sukces, ale życie wieczne. Potem słyszymy wezwanie: niech będą przepasane biodra wasze i zapalone pochodnie. Bądźcie podobni do ludzi oczekujących swego Pana. To wezwanie do czuwania. Ale nie chodzi tu o bezsenne noce ani nerwowe wyczekiwanie końca świata. Czuwanie to życie świadome, pełne uważności i skupienia, w którym każdy dzień ma znaczenie i sens, każda decyzja, każda rozmowa, każda chwila. Wyobraźmy sobie mamę, która czeka na powrót dziecka z kolonii. Nie siedzi bezczynnie, sprząta pokój, przygotowuje ulubione jedzenie, sprawdza, czy wszystko jest gotowe. Dlaczego? Bo miłość nie pozwala jej być obojętną. Albo wyobraźmy sobie pracownika, który wie, że szef wróci z delegacji. Nie odkłada obowiązków, nie marnuje czasu, bo wie, że jest za coś odpowiedzialny i chce być godny zaufania. Takie jest właśnie czuwanie, o którym mówi dziś Jezus. To styl życia, a nie jednorazowy, chwilowy poryw serca. Dalej Jezus mówi: szczęśliwi owi słudzy, których Pan zastanie czuwających. Szczęśliwi znaczy błogosławieni, ale nie tylko wtedy, gdy robią coś wielkiego, spektakularnego, efektownego.
Często najważniejsze rzeczy dokonują się po cichu, w ukryciu, w naszej codzienności. Młoda pielęgniarka, która z oddaniem opiekuje się chorymi mimo zmęczenia, presji, czasem niezadowolenia ze strony rodziny czy pacjenta. Tata, który wraca zmęczony z pracy, ale poświęca czas dzieciom, czyta im bajki, modli się z nimi przed snem, jest obecny. Starsza osoba, która ofiarowuje swoje cierpienie w cichości serca za innych, wiedząc, że robi coś wielkiego. Wreszcie uczciwy pracownik, który nie oszukuje, choć jak to się dziś potocznie mówi, wszyscy tak robią. To są ci ludzie, to są ci słudzy, których Pan zastaje czuwających. Ich życie nie krzyczy, o nich nie mówi się w mediach, ale ich wierność świeci we współczesnej ciemności świata. W ostatnich słowach Jezus przypomina coś bardzo ważnego. Komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie. To słowa o odpowiedzialności. Czasem mówimy, ja nic nie znaczę, ja nic nie mogę, ja nic nie mam, ale to nieprawda. Każdy z nas otrzymał coś od Boga. Czas, wiarę, rodzinę, możliwości, talenty, zdrowie czy relacje. Nie chodzi o to, ile masz, ale o to, co z tym robisz, jak wykorzystujesz. Jeśli umiesz słuchać, może ktoś w twoim otoczeniu bardzo dziś potrzebuje, by go wysłuchać. Jeśli masz trochę wolnego czasu, może warto odwiedzić samotnego sąsiada albo pomóc komuś starszemu zrobić zakupy. Jeśli masz wiarę, może warto nią podzielić się nie tylko przez słowa czy napominanie, ale przez osobisty przykład. Każdy ma jakiś klucz do domu. Jak mówi przypowieść, i jest odpowiedzialny za to, co się w tym domu dzieje. Drodzy siostry i bracia, dzisiejsza Ewangelia nie jest zaproszeniem do lęku czy strachu, ale przeciwnie, do zaufania. Nie mówi, boisz się? Uważaj, Pan przyjdzie. Mówi raczej, nie bój się, bo Pan przyjdzie i pragnie cię zastać gotowym, kochającym i wiernym.
Czuwanie nie jest więc ciężarem, lecz drogą do szczęścia, do błogosławieństwa. Dlatego zapytajmy dziś samych siebie, kończąc te dzisiejsze rozważanie, czy żyję tak, jakby Jezus miał przyjść dziś wieczorem? Czy jestem wierny w codziennych sprawach? I wreszcie, czy moje życie jest światłem dla innych, którego świat tak bardzo potrzebuje? Niech odpowiedzią na to pytanie będzie nasze życie, pełne zaufania, wierności i gotowości. Tak, byśmy i my należeli do tych szczęśliwych sług, których Pan znajdzie czuwających, gdy nadejdzie. Amen.